Cześć, to znowu ja. Dziś będę mówić o tym, jak grać w Tokaido. Na początku każdy z graczy wybiera swoją postać. Każda z nich jest inna i zaczyna z różną ilością pieniędzy na starcie. Tutaj mamy ilość kasy, z jaką dana postać zaczyna. W tym wypadku jest to na przykład 5. Każda z nich także posiada tutaj inną zdolność. Gra toczy się etapami. Każdy z nich obejmuje drogę od jednej gospody do drugiej, a w grze poruszamy się po drodze łączącej dzisiejsze Tokio z Edo i staramy się zobaczyć jak najwięcej, spotkać ludzi, zobaczyć panoramy, kupić pamiątki i tak dalej, i tak dalej. Na starcie stawiamy pionki w sposób losowy, w losowej kolejności. W grze na 5 osób poruszamy się po wszystkich polach i po tych takich podwójnych, to są takie kółeczka przedzielone na pół i tutaj mamy na szlaku całe pola. W grze na 3 graczy wykorzystujemy tylko te całe pola, które są wzdłuż tej drogi. I cała filozofia Tokaido polega na tym, że porusza się gracz, który jest ostatni, czyli jeżeli ten gracz jest ostatni, w tym momencie się on porusza. Potem następnie zielony jest ostatni, więc on się porusza. Następnie fioletowy jest ostatni, więc on się porusza. I tak w koło Macieju. I znowu żółty jest ostatni, więc on się porusza. Jeśli pójdzie tu, dalej będzie ostatni, więc on się porusza. I tak sobie biegniemy, aż do momentu, w którym wszyscy spotkają się w tej gospodzie na posiłek. No i najwyższa pora, żeby omówić w ogóle, jakie pola mamy do dyspozycji, co możemy odwiedzić. Pierwszym polem są pamiątki. Pamiątki możemy kupować w takich wioskach. I gracz, który staje na tym polu, dobiera 3 karty z talii pamiątek i następnie może kupić sobie dowolną ilość z tych pamiątek za widoczną tutaj ilość gotówki. Jak widać, tutaj te karty mają różne znaczki, są to rodzaje i gracze układają te przedmioty w kolekcje, także to może być jedna kolekcja. Dodatkowo brakuje nam jeszcze tutaj takiego, to już mamy. O, tutaj mamy jeszcze taki symbol. Także za pierwszy przedmiot w tej kolekcji gracz zdobędzie 1 punkt. Dokładając kolejny przedmiot do tej kolekcji, otrzyma za niego 3 punkty. Za inny przedmiot 5 punktów, a natomiast za ten czwartego rodzaju będzie miał już 7 punktów.
No, oczywiście w jednym czasie można układać sobie też dowolną ilość tych kolekcji i zgarniać sobie za nie punkty. Kolejne tutaj mamy gorące źródła. Rewers odpowiada temu polu. Ciągniemy kartę i sprawdzamy. Mamy 3 punkty. Tutaj mamy dwa rodzaje kart, takie, które dają 2 punkty i takie, które dają 3 punkty. Naliczamy punkty. Karty oczywiście wszystkie, które nabywamy, zatrzymujemy sobie, ponieważ na koniec gry też zdobędziemy za nie punkty. Karta, tutaj ciągniemy kartę spotkania i jest to na przykład przewodnik, który daje nam niebieską panoramę. Tutaj to samo, tylko że panorama gór. 3 sztuki złota. Zielona panorama. No. Tutaj dostajemy pamiątkę. Tutaj odkładamy do świątyni jedno złoto. I tak dalej, i tak dalej. Ok, mamy jeszcze farmę. Na farmie dostajemy po prostu 3 monetki. I mamy świątynię. W świątyni odkładamy monety na planszę. Zaraz pokażę świątynię. Jeśli staniemy na polu świątyni, musimy tutaj odłożyć na naszym oznaczeniu od 1 do 3 sztuk złota. Za każdą odłożoną sztukę złota dostaniemy punkt zwycięstwa na torze. A na koniec gry jeszcze według tej punktacji dostaniemy punkt, czyli kto ma najwięcej kasy w świątyni, dostanie 10 punktów, drugie miejsce 7 i tak dalej. W razie remisu, czyli jeżeli dwóch graczy na przykład zajmuje trzecie miejsce, obaj dostają po 4 punkty. I tak naprawdę mamy jeszcze tylko karty panoram. Jak widać, mamy 3 panoramy. Panoramę pól ryżowych, gór i morza. Panorama pól ryżowych składa się z 3 części. Jest to takie zielone pole. Stając na pierwszy raz na to pole, dostajemy jedynkę i jeden punkt za to. Następnie stając drugi raz na to pole, dostaniemy już 2 punkty i kolejny fragment tej panoramy. I za ostatnia to jest 3 punkty. W momencie, kiedy ułożymy całą panoramę i jesteśmy jako pierwsi, którzy ułożyliśmy tą panoramę, dostajemy jeszcze taką bonusową kartę, która daje nam 3 punkty. Panorama górska składa się z 4 części, a panorama morza składa się z 5 części.
Wchodząc do gospody, bo to jest jeszcze istotne, posiłki. Wchodząc do gospody, powiedzmy, gracz, który wchodzi jako pierwszy, dobiera sobie tyle kart posiłków, ilu jest graczy plus 1, czyli w tym momencie dobrałby on 6 kart posiłków. Każdy posiłek daje 6 punktów zwycięstwa i kosztuje różną ilość kasy. Jednak jeśli w tej gospodzie zjem sushi, w żadnej innej kolejnej gospodzie nie mogę już sobie kupić sushi, czyli po prostu dwa razy podczas jednej drogi nie możemy jeść tego samego jedzenia. Gracz może zrezygnować z posiłku, ale żaden nie może kupić więcej niż jednej karty. W przypadku gry na dwóch graczy pojawia się trzeci neutralny pionek i ten neutralny pionek jest poruszany zawsze przez gracza, który jest na przedzie. W ten sposób można blokować pola swojemu przeciwnikowi. Na koniec gry są także przyznawane karty bonusowe, karty osiągnięć i tak za największą liczbę kart gorących źródeł gracz dostaje bonusowe 3 punkty. Za największą liczbę pamiątek 3 punkty. Za największą liczbę spotkań 3 punkty. Za najwięcej kasy wydanej na jedzenie 3 punkty. Jeśli jest remis, obaj gracze dostają po 3 punkty. I wygrywa oczywiście gracz, który zgromadzi najwięcej punktów podczas całej drogi. Gra kończy się w momencie, jak dojdziemy do ostatniej gospody. I zjemy też ostatni posiłek. Okay, tak się prezentują wszystkie zasady gry Tokaido. Dzięki za uwagę.